Janek przez 7 dni tygodnia o godzinie 18 mierzył temperaturę powietrza. Średnia arytmetyczna odczytanych przez niego temperatur w tych dniach wynosiła 2 stopnie. Na poniższym diagramie zaznaczono 6 spośród 7 odczytanych przez Janka temperatur. Każda temperatura wyrażona jest liczbą całkowitą. Jaką temperaturę Janek odczytał w niedzielę? No to korzystajmy z informacji, które mamy. Czyli tak, wiemy, że średnia równa się 2 stopnie. Tak? Tak mogę zapisać też średnią, pamiętajcie. Więc, a jak liczymy średnią? No muszę pododawać te temperatury. Czyli sobie robię taki duży ułamek. Dzielę to przez 7, bo mamy 7. Mamy tu napisane 7 odczytanych przez Janka temperatur. No i piszemy, tutaj mamy 2 plus 6 plus 3 plus minus 2 plus 1 i plus minus 1 plus tą, którą musimy wyliczyć. I to ma wszystko nam dać 2. Mnożę obustronnie razy 7, żeby pozbyć się ułamka. I czekajcie, co my tu mamy na górze? 2 z minus 2 nam się skróci, 1 z minus 1 też nam się skróci i zostało nam 9 plus x równa się 14, czyli x równa się 14 minus 9, czyli 5. Tyle wynosiła temperatura w niedzielę.